Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego jedne zwierzęta domowe żyją dłużej niż inne? Nie chodzi tylko o genetykę czy szczęście. W wielu przypadkach długość życia waszego futrzanego przyjaciela zależy od waszych decyzji. Często nawet nie zdajemy sobie sprawy, że nasze nawyki czy codzienne wybory mogą nieświadomie skracać życie ukochanych pupili. Brzmi to niepokojąco. To rzeczywistość, z którą warto się zmierzyć. W tym materiale omówimy 8 najważniejszych przyczyn, które mogą skrócić życie waszego kota. Pokażemy, jakie błędy popełniają właściciele oraz przede wszystkim, jak ich unikać. Być może dostrzeżecie w tych sytuacjach samych siebie, ale to żaden wstyd. Najważniejsze, że macie szansę coś zmienić i podarować swojemu futrzanemu przyjacielowi długie, szczęśliwe życie. Nieodpowiednie odżywianie. Zdrowa dieta to podstawa długiego życia każdego kota. Podawanie jedzenia ze stołu może wydawać się niewinnym gestem, jednak tak naprawdę te przysmaki często zawierają szkodliwą dla zwierząt sól, przyprawy czy tłuszcze. Koty mają zupełnie inne potrzeby żywieniowe niż ludzie i nawet niewielkie odstępstwa od ich naturalnej diety mogą powodować problemy z układem pokarmowym, wątrobą czy nerkami. Ponadto karmy niskiej jakości, zawierające chemiczne dodatki i barwniki, również są szkodliwe dla zdrowia Twojego zwierzaka. Aby tego uniknąć, wybieraj wysokiej jakości żywność, opartą na naturalnych składnikach. W razie wątpliwości skonsultuj się z weterynarzem, to inwestycja w zdrowie i długowieczność Twojego kota. Unikanie regularnych wizyt u weterynarza. Mój kot wygląda zdrowo, po co nam weterynarz? To częsty błąd właścicieli. Niestety wiele chorób rozwija się w ukryciu i daje objawy dopiero na zaawansowanym etapie. Regularne wizyty u weterynarza pozwalają na wczesne wykrycie problemów, takich jak choroby nerek, wątroby czy zębów. Szczepienia, ochrona przed pasożytami i profilaktyka to nie wydatki, ale inwestycja w zdrowie pupila. Dzięki regularnym kontrolom możecie uniknąć wielu poważnych schorzeń i zapewnić kotu długie, komfortowe życie. Ignorowanie stresu u kota. Koty, podobnie jak ludzie, odczuwają stres. Samotność, brak uwagi czy zmiany w otoczeniu mogą wywoływać u nich frustrację, apatię lub agresję. Kot pod wpływem stresu może zacząć drapać meble, znaczyć teren lub nawet odmawiać jedzenia. Jak temu zaradzić? Poświęćcie swojemu pupilowi czas. Nawet krótkie chwile zabawy, głaskania czy wspólnej interakcji wzmacniają więź i pomagają kotu czuć się potrzebnym. Pamiętajcie, że szczęśliwy kot to zdrowy kot.
Brak dbałości o higienę i profilaktykę. Choroby zębów, kamica moczowa czy problemy skórne to tylko niektóre z dolegliwości, które mogą rozwijać się latami, jeśli nie dbacie o regularne kontrole i higienę. Usuwanie kamienia nazębnego, kontrola wagi i stanu sierści to absolutna konieczność. Dbanie o profilaktykę pozwala na wczesne wykrywanie problemów, które w zaawansowanym stadium mogą być nie tylko kosztowne w leczeniu, ale przede wszystkim bolesne dla waszego kota. Odpowiednie nawodnienie. Wielu właścicieli kotów nie docenia znaczenia nawodnienia. Koty mają naturalną tendencję do picia małej ilości wody, szczególnie jeśli jedzą wyłącznie suchą karmę, co może prowadzić do problemów z nerkami i drogami moczowymi, takich jak tworzenie się kryształów lub kamieni. Aby zachęcić do spożycia wody, zawsze podawaj świeżą, czystą wodę. Wypróbuj fontanny wodne, koty uwielbiają pić bieżącą wodę. Włącz mokrą karmę, na przykład dobrej jakości saszetki lub pasztety, do diety kota, aby pomóc w utrzymaniu dobrego nawodnienia. Utrzymywanie dobrego nawodnienia kota jest niezbędne, aby zapobiec poważnym problemom i zapewnić prawidłowe funkcjonowanie nerek i układu moczowego. Wasz kot zasługuje na długie, zdrowe i szczęśliwe życie. Wszystko zaczyna się od świadomości i odpowiedzialności właściciela. Zastanówcie się, czy nie popełniacie opisanych błędów i podejmijcie działania, by poprawić komfort życia swojego futrzanego przyjaciela. Pamiętajcie, że każda, nawet drobna zmiana na lepsze, może znacząco wpłynąć na jego zdrowie i samopoczucie.